Kończymy rok, zaczynamy przyszły. Trzy takie top rzeczy do załatwienia, jeżeli chodzi o decydentów. Co powinni zrobić w takiej perspektywie, którą jesteśmy w stanie zamknąć w 2025 roku?
Po pierwsze, tu i teraz pracę nad kwestią wniosków dotyczących, przygotowanych przez Zespół do Spraw Preskrypcji i Realizacji Recept. A więc prowadzenie recepty kontynuowanej, możliwość rezygnacji z receptury na rzecz prowadzenia opieki farmaceutycznej i cały ten duży akt prawny, który musiałby powstać właśnie po raporcie Zespołu do Spraw Preskrypcji, który zakończy swoją pracę w roku 2024. To pierwsza kwestia. Druga to oczywiście włączenie aptek do programów profilaktycznych. Wszyscy wiemy, że profilaktyka jest najtańszą metodą leczenia. W tym roku ruszyły kursy dla farmaceutów związane z prowadzeniem prostych badań diagnostycznych. W tej chwili chcielibyśmy włączyć te apteki do takich dużych programów, jak na przykład choroby układu krążenia, właśnie w taki sposób, żeby pacjenci, którzy mają dostęp najlepszy do aptek, bo jesteśmy najlepiej dostępnymi placówkami ochrony zdrowia, mogli z tych programów profilaktycznych skorzystać. I trzecia rzecz, która wymaga bardzo pilnego uregulowania, to jest obrót pozaapteczny. Ostatni raport NIK-u jest absolutnie miażdżący dla tego obrotu pozaaptecznego. Ja wiem, że bardzo wiele osób próbuje go przedstawić w taki sposób, że osoby nie mają dostępu do apteki, że idą przez śnieg i tylko w sklepie mogą to kupić. Ale sytuacja, kiedy po wielu tygodniach leki, które mają wstrzymaną decyzję, znaczy, które mają decyzję o wstrzymaniu w obrocie ze względu na ryzyko zagrożenia zdrowia lub życia, to nie jest model, który powinien funkcjonować w 40-milionowym kraju. Dzisiaj inspekcja kompletnie nie ma żadnych narzędzi, żeby ten rynek kontrolować. Nikt nie wie, gdzie te leki leżą. To są setki tysięcy miejsc, jak przyznaje samo Ministerstwo Zdrowia. Te leki nie są kontrolowane ani pod warunkami, jeżeli chodzi o warunki przechowywania, ani o kwestie wycofywania i wprowadzania z powrotem do obrotu. W związku z czym to jest kompletnie dziki i niekontrolowany rynek. To jest rynek, który w tej chwili stał się dla polskich pacjentów naprawdę niezwykle niebezpieczny. I nie mówmy tutaj o tym, że mówimy o maleńkim sklepiku na wsi, gdzie nie ma apteki, tylko porozmawiajmy o tym, dlaczego miesiąc po wydaniu takiej decyzji, kiedy jeden z leków ma zanieczyszczenia, bardzo popularny zresztą lek, i on leży w ogromnym supermarkecie na 9 kasach. Kiedy farmaceuci zwracają uwagę, żeby został stamtąd usunięty, zostaje usunięty, ale następnego dnia wraca. Lek, który w aptekach znika z półek w ciągu kilku minut, bo taka jest decyzja inspekcji farmaceutycznej, a tą traktujemy jako świętą. Jesteśmy naprawdę gotowi wesprzeć głównego inspektora w tym, żeby po prostu jak najszybciej te zmiany legislacyjne wprowadzić i uregulować ten absolutnie dziki, niekontrolowany dzisiaj rynek. Jesteśmy Eldorado lekowym na skalę światową. Ja rozumiem, że wiele firm będzie broniło swojego rynku, bo tam sprzedaje swoje produkty, natomiast to musi być absolutnie w sposób cywilizowany. Jeżeli dzisiaj mówi się o tym, że apteki mają mieć pełny monitoring temperatur, a nikt nie sprawdza tego, co dzieje się w sklepach wielkopowierzchniowych, a raport NIK-u mówi, że z 18 skontrolowanych miejsc 16 nie przestrzegało warunków przechowywania, to o czym my tak naprawdę mówimy? Jeżeli inspekcja nie ma nawet żadnego rejestru podmiotów, które handlują tymi lekami, to znaczy apteki, leki, które mogą być w pewnym momencie deficytem, mówimy tutaj o sezonie grypowym, a więc nawet paracetamol czy ibuprofen, muszą codziennie raportować, muszą sprawozdawać do Smopla, a Cały rynek pozaapteczny jest nieograniczony. My nie możemy próbować w kraju, w którym mamy bardzo wysoki odsetek aptek, w którym mamy 27 tysięcy farmaceutów pracujących w aptekach, my nie możemy tłumaczyć się tym, że dzieci z gorączki powinno się leczyć na poczcie, bo to nie jest to miejsce. Mamy dzisiaj bardzo dużo zatruć lekowych. Mamy dzisiaj sytuację, w którym są regularnie niszczone wątroby przez paracetamol, a w sklepach wielkopowierzchniowych widzieliśmy propozycję połączenia paracetamolu z wódką jako zestaw grillowy. Połączenie ibuprofenu z piwem jako zestaw, który ma zapobiegać bólowi głowy po kacu, poalkoholowym. No jeżeli my w ten sposób chcemy podchodzić do leczenia Polaków i troski o ich zdrowie, to jesteśmy w tym momencie na najgorszej drodze.
Panie prezesie, to jak to ograniczyć? Czy to powinno być koncesjonowane trochę jak alkohol, że możesz sprzedawać leki w sklepie, jeżeli masz, nie wiem, lodówkę do tego zapewniającą odpowiednią temperaturę, czy jakieś inne rozwiązania, bo jednak no jest to wygoda kupowanie tych leków w sklepach, choć oczywiście bezpieczniej jest kupować w aptece i zresztą zwykle taniej, bo w aptece można kupić większe opakowanie.
No przede wszystkim też te leki, które są na stacjach benzynowych, one wcale nie są tanie, to są brandowe preparaty i nie można sobie poprosić o tańszy zamiennik, tak jak w aptece. Ale umówmy się, że tutaj kryterium wygody nie jest najważniejsze. Jeżdżenie bez pasów jest naprawdę wygodne, tylko tyle, że nie jest bezpieczne. W związku z czym te propozycje, które muszą już wejść, zresztą one się pokrywają również z propozycjami głównego inspektora w tym zakresie, to jest wprowadzenie rejestru. Mamy dzisiaj rejestr aptek, punktów aptecznych, mamy dzisiaj rejestr wytwórców, mamy dzisiaj rejestr hurtowni. Wszystkie mamy rejestry, tylko nie mamy rejestru placówek obrotu pozaaptecznego. W dodatku pamiętajmy, że przepisy są fikcyjne, bo na przykład dzisiaj już przepis mówi, że osoba wydająca takie leki, na przykład na stacji benzynowej, powinna posiadać wiedzę nabytą z ulotki. No konia z rzędem temu, kto jest w stanie to zweryfikować. Mało tego, świadomość, że ma się kilkadziesiąt leków leżących obok siebie, to założenie, że pani sprzedająca te leki w sklepie z warzywami zna te wszystkie elementy występujące w ulotkach, to jest czysta fikcja. Mało tego, nie można dzisiaj nałożyć żadnych kar, jeżeli te leki są przechowywane w niewłaściwy sposób. Czy powinny być koncesjonowane? Prawdopodobnie tak, dlatego że dzisiaj największą karą dla apteki, taką najmocniejszą sankcją jest cofnięcie zezwolenia. A co można cofnąć sklepowi, skoro on takiego zezwolenia nie posiada? W dodatku, co przyznaje samo Ministerstwo Zdrowia, nie ma dzisiaj definicji sklepu ogólnodostępnego w prawie farmaceutycznym. W związku z czym dzisiaj tak naprawdę lekami może handlować nie tylko duży supermarket, nie tylko poczta, bar, restauracja czy budka ze zniczami, ale może nimi handlować również fryzjer, który ma zanotowaną w swojej działalności sprzedaż kosmetyków. Może to robić również szewc, może to robić zakład handlujący częściami samochodowymi. Lekami mogą w tym kraju handlować wszyscy. I teraz prawo po pierwsze musi być spójne, a po drugie ono musi być realne, czyli inspekcja farmaceutyczna musi mieć możliwości, żeby skontrolować te punkty. Jeżeli tych punktów dzisiaj szacuje się, że jest kilkaset tysięcy, mamy w Polsce 360 tysięcy, czy mieliśmy 360 tysięcy sklepów ogólnodostępnych i w każdym z nich mogły być leki. Jak ma to sprawdzić niewielu, ponad 100 inspektorów? Przecież nawet proste wyliczenia, kiedy sprawdzaliśmy Liczbę kontroli przeprowadzonych przez Inspekcję Farmaceutyczną właśnie w tych placówkach obrotu pozaaptecznego wskazywały, że na pełne ich sprawdzenie trzeba będzie co najmniej 800 lat. W związku z czym nie twórzmy przepisów, które będą fikcją. Jeżeli dzisiaj możemy zarejestrować podmioty, które handlują alkoholem, jeżeli te podmioty, żeby handlować piwem, nawet najmniejsze sklepy, płacą opłaty, dlaczego nie powinno tak być przy lekach? Dlaczego dzisiaj te leki znajdują się w sprzedaży przykasowej, takiej sprzedaży czysto impulsowej, skoro jest wyraźny przepis, że one nie mogą być dostępne dla dzieci? Tymczasem my je widzimy wymieszane ze słodyczami, z gumami do żucia, z jajkiem niespodzianką czy z zabawkami. Są w zasięgu dzieci. Walczymy z alkotubkami, jednocześnie pozostawiając tak duże zagrożenie. No i oczywiście powinny to być leki schowane, tak samo jak są schowane dzisiaj papierosy, jak schowane jest dzisiaj na przykład drogie kremy czy drogie maszynki do golenia, to supermarkety potrafią schować. Ale leki powinny leżeć między słodyczami. To nie jest samoleczenie pacjentów, to jest stwarzanie zagrożenia, to jest kupowanie impulsowe. I o ile w przypadku słodyczy może się to skończyć nadwagą, o tyle w przypadku leków może się to skończyć zatruciem. I powinniśmy, czy oby tylko tym. W związku z czym to jest tylko kilka propozycji, które trzeba wprowadzać tu i teraz. Dać realne możliwości inspekcji. Jeżeli te leki są źle przechowywane, trzeba w takim razie taki podmiot ukarać, dokładnie tak jak robi to Sanepid, Inspekcja Handlowa, czy dokładnie tak samo jak są karane apteki. Ani sklepy wielkopowierzchniowe, ani duże sieci handlowe nie powinny być wyjęte spoza prawa.